Posłuchajmy tej wypowiedzi Artura Dziambora sprzed kilku lat.
Bo się tak obsadziliście w tych spółkach Skarbu Państwa, powrzucaliście tam przyjaciół, rodziny, wszyscy są tam dobrze, ciepełko tam mają, mają wysokie, wysokie stanowiska z wysokimi wypłatami. To są te synekury, których powinniście się pozbyć. Powinniście
Artur Dziambor, wtedy jeszcze poseł Konfederacji, następnie kandydat Trzeciej Drogi do Sejmu, niestety nie udało mu się dostać, tak wtedy wychwalał te spółki Skarbu Państwa. Jak on mówił, jakie tam jest ciepełko, jaka tam jest wygoda, jakie tam są luksusy, jak tam się świetnie żyje, jak wiele tam się pieniędzy zarabia. No jedyne, czego trzeba, to trzeba być krewnym lub znajomym królika, trzeba mieć przyjaciół u władzy, trzeba się tam dobrze zakręcić, trzeba być tym politykiem, który zna innych polityków i tyle kasy z nieba spada za robotę w spółkach Skarbu Państwa. Jak tak zachęcał, jak tak zachwalał, jak tak mówił, jak tam jest świetnie, no to w końcu sam siebie przekonał, że w tych spółkach Skarbu Państwa to jest tak super, że lepiej być tam niż gdziekolwiek indziej, lepiej być tam niż w polityce, lepiej być tam niż na, na wolnym rynku, lepiej być tam niż pracować w jakiejś prywatnej firmie albo założyć swoją własną firmę. Nie ma nic lepszego niż dostać się do spółki Skarbu Państwa. I tak zachwalał, że stwierdził, że to będzie dla niego również najlepsza opcja. I dzisiaj poszła wiadomość, że Artur Dziambor został dyrektorem Departamentu Marketingu oraz Komunikacji w porcie Gdańsk. Tam na tym nagraniu mówił o Stoczni Gdańsk, Gdyńskiej, ale tutaj mamy Port Gdańsk, też bardzo przyjemna spółka, zresztą nadzorowana, zarządzana przez ludzi związanych z Trzecią Drogą, więc wszystko jest w rodzinie. Wreszcie ma, znalazł właściwych przyjaciół, którzy potrafią mu załatwić najcenniejsze rzeczy. A wszystko to pierwszego marca, to znaczy w dniu, w którym Trzecia Droga ogłosiła swój projekt dotyczący odpolitycznienia spółek Skarbu Państwa i na sam dobry początek. No pokazali chyba, co oni będą odpolityczniać. Chyba pokazali, czego nie powinno być w polskim życiu politycznym, że to nie powinno być tak, że politycy idą bezpośrednio do spółek Skarbu Państwa i zgłosili problem i od razu pokazali parę godzin później rozwiązanie, więc ja sam jestem ciekaw, jak to się dalej rozwinie i czy Artur Dziambor również zostanie odpolityczniony, tak jak reszta spółek Skarbu Państwa.